Opowiesz mi o Wigilii?
O Wigilii z przyjemnością.
Gotowa na najciekawszy dzień w roku?
Chciałbyś mieć dziewczynę, tato? Co sądzisz o tej?
Chryste, panie młody.
Tato, ta jest fajna.
Przyszedłem do syna.
A do kogo konkretnie?
Zadowolony z siebie egoista, prawdziwy bałwan.
Szefie, ktoś do pana.
Znacie się?
Czy ty mi możesz powiedzieć, co ty wyprawiasz?
Zamawiam świętego Mikołaja.
No, jakiś gówniarz mi, rozumiesz, komórę zarąbał, jak się na ślizgawicę wywaliłem.
Przed chwilą przyszedł Mikołaj.
Jak cię złapię, to cię przemielę, rozumiesz, na psie żarcie.
No uśmiechnij się, no. Wesołych świąt, wesołych świąt. Dobra, niech go pani weźmie, może on chce lizaka albo coś, ja nie wiem.
Portal WRC.pl. Twoje pierwsze źródło informacji z Wągrowca i okolic. Wystarczy, że klikniesz i już wiesz. Portal WRC.pl.